Dlaczego polskie morze, a nie jakiś all inclusive?
Ja mam zakaz opuszczania kraju, dlatego.
A.
<laughs> Tak to na Dominikanie siedział.
Patelnia, która jest, jest na śmietnik. Łóżko, na którym się kładę, mnie tak wygina. Więcej pewnie tak się nie przyjedzie, tylko pojedzie się gdzie indziej.
Za te same pieniądze swobodnie za granicę polecą i jeszcze reszta zostanie.
W Egipcie all inclusive.
Brud, smród i ubóstwo.
Nasze morze jest jak all inclusive. Bycie tu to jest all inclusive.
Żeby mi ktoś jeszcze za darmo oferował wyjazd za granicę, bym nie pojechał.
Chyba gorąca kukurydza głównie dzisiaj, co idzie, bo to taka pogoda.
Nie idzie nic. Zimno.
Tu jest idealnie.
Bo jak jest za ciepło, to jest gorący piach i się nie da chodzić.
Zobacz to morze, czy nie jest najpiękniejsze na świecie?
No rzeczywiście takie, tylko takie wzburzone, takie wiesz.
No nie może wszędzie takie same.
W Stegnie zaszłem do toalety i już <laughs> miałem wchodzić. 15 zł toaleta kosztowała.
Ile?
15 zł. Wejście do toalety. No daj pan spokój, no. Takie rzeczy.
Wakacje all inclusive w Egipcie czy też w Turcji, no na pewno są tańsze, ale Polacy i tak wolą przyjechać nad polskie morze, to wynika z sondażu przeprowadzonego dla Polskiej Organizacji Turystycznej. Wakacje all inclusive za granicą, czy też tu nad polskim morzem, plusy, minusy, wady, zalety. No, ja mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo to strasznie dzisiaj wieje w tej Krynicy. Adam Feder, zapraszam. Dlaczego polskie morze, a nie jakiś all inclusive w Egipcie czy na Dominikanie?
Ja mam zakaz opuszczania kraju, dlatego.
A.
<laughs> Tak to na Dominikanie siedział. <laughs> 30 stopni codziennie napierdziela, to lepiej, no.
Za granicą?
Tak, no.
A tutaj to wichura tylko, nie wiatr.
Morze zimne.
A tutaj?
Nie masz zakazu, to on poleciał, no.
Jest swojsko, jest fajnie, podoba nam się.
Ja kocham polskie morze, Tylko w Polsce.
Ale... A jak się pani tu odpoczywa dzisiaj? Trochę wieje?
Trochę wieje, dobrze, szkoda tylko, że nie można do wody wejść. Tylko jeden minus.
Dlaczego nie można? A, bo...
Czerwona flaga, za duże fale.
No ale zobaczcie, o, Egipt, 4 gwiazdki, palmy.
Nie, nie, nie.
Pogoda.
Nie, my nie potrzebujemy 4 gwiazdek.
Spontan lubimy.
Spontan?
Tak.
A tam człowiek parawan rozbije, to zaraz go tam będą ganiać.
Chyba nie ma takich wiatrów jak u nas.
No tak.
A tutaj to chociaż trochę przed tym wiatrem się osłonimy.
A jakie są plusy, wiecie, tutaj takie polskiego morza?
No jak myślisz? No polskie morze. Polskie morze.
No.
Polskie morze i tyle.
No ale to co, to jakieś inne niż tam, nie wiem, niemieckie, czy tam jakieś... No w Egipcie all inclusive.
Brud, smród i ubóstwo. Jak wszędzie.
Jak?
Zawsze było, jest i będzie. Byłeś czy nie byłeś w Egipcie? Na pewno byłeś.
No byłem.
No to nawet super hotele, a za hotelami jest brud, smród. No.
No i te darmowe drinki cały czas tylko...
Nie smakują jak setka z tego, ze sklepu od nas.
A, że tu walory jakby Smakowe nie pasują, nie odpowiadają.
<laughs> Smakowe.
Też hotele na przykład trzygwiazdkowe są jak pięcio.
Aha, no tak, a w Egipcie rzeczywiście te pięciogwiazdkowe to są jak trzygwiazdkowe właściwie.
No i lipa, no lipa, nie?
Jakie was znalazły warunki?
Kiepskie.
Kiepskie.
Jaka lipa, że co?
Inaczej w ogłoszeniu, inaczej w rzeczywistości.
Nic się nie nadaje do użytku.
Powinno być na śmietnik, nie nadaje się. Patelnia, która jest, jest na śmietnik. Łóżko, na którym się kładę, mnie tak wygina. To są rzeczy, które są na śmietnik i za takie rzeczy się nie powinno brać od ludzi pieniądze i udostępniać komuś, bo się po prostu nie nadają do użytku.
Aha. Ale co, i tutaj takie znaleźliście, co było w ogłoszeniu, że...
Tak jest. Nie było w ogłoszeniu, było wszystko pięknie i piękne zdjęcia.
Było, że jest łóżko, ale nie było, że się nie nadaje, nie?
Tak, że patelnia jest, która się nadaje na śmietnik, to nie dopisali, że na śmietnik się nadaje.
Aha.
Więcej pewnie tak się nie przyjedzie, tylko pojedzie się gdzie indziej. No tak.
Tak, że gdzieś tam bardziej za granicę ewentualnie.
No.
No dobrze.
No jasne.
A macie...
Tam są promocje, jest gwarancja pogody, a tutaj nie ma.
Mhm.
Zapowiadali pogodę, że ma być super fajnie ciepło. Byłem nad morzem, no to przewiało, w bluzie chodzę.
No jest. No właśnie, no ja też coś tak czuję, nerkę jakby, czy tam byliśmy przed chwilą i...
Lipali tyle no.
Teraz ceny to są sprowadzone tutaj do zagranicznych. Piwo 17 zł, a w sklepie 4, 3. No to jakie jest odniesienie? No. W Stegnie zaszłem do toalety i już <laughs> miałem wchodzić. 15 zł toaleta kosztowała.
Ile?
15 zł wejście do toalety. Do załatwienia się, nie? Zaprowadziłem całą rodzinę, mówię, patrzcie, ile kosztuje toaleta.
Ale...
Jakbyśmy w 5 osób weszli, no to wiadomo, stówy nie ma, nie? <laughs> No daj pan spokój, no. Takie rzeczy. Żeby tak drogo było, nie? I później płaczą, że nie mają ludzi, że pusto jest, no bo jest pusto. No nieraz żeśmy tu przyjeżdżali, to tu palca nie można było wsadzić, a teraz ludzie nie przyjeżdżają, wolą za granicę pojechać, jak tutaj takie ceny. Powinno być zatrzęsienie, a puste domy są. Tam żeśmy chodzili na spacer, to jest wszystko puste. W 2 miesiące chcą zarobić za cały rok, no. No to chyba trochę jest przerażające, no. Jakie szanse mają młode rodziny, na przykład dwójko dzieci, żeby tutaj przyjechać i przebywać? No nie sposób, bo trzeba z 5 do 7 tysięcy złotych, żeby z tydzień czasu tu posiedzieć. No to będzie mało nawet.
No to co pan tu robi tu na plaży w Krynicy, zamiast tam siedzieć w Egipcie czy gdzieś?
A po co mi to? Ja wolę tutaj być nad polskim morzem. No i co? No właśnie, no właśnie.
To jest polskie morze, jest bezpiecznie i to jest najpiękniejsze. No nie ma tyle powietrza, co jest w naszym polskim morzu, jodu, wszystkiego, tego klimatu. Jestem Polakiem z krwi i kości, ja kocham polskie morze, proszę pana. No.
Mhm.
No. I żeby mi ktoś jeszcze pan coś pan kupił nawet za darmo, oferował wyjazd za granicę, bym nie pojechał. Bo mnie to nie interesuje po prostu. No.
No chociaż wakacje za granicą już tańsze niż w Polsce.
No tańsze są, ale ja wolę więcej zapłacić, a bezpiecznie sobie siedzieć. Bo wiadomo, co się za granicą dzieje, tak? Wojny są, nie wojny, tak? Uchodźcy. W Egipcie też było spokojnie, no. A podpłynął pontonem, wystrzelał tam parę osób. To było chyba rok temu, no. A ja sobie tu siedzę spokojnie jak na razie i jestem u siebie, no i czuję się bezpiecznie.
Tak. No i rekiny tam jeszcze w tym Egipcie.
O rekiny się nie martwmy, no.
<laughs>
U nas chyba nie ma rekinów, co?
Są tam jakieś tam rekiny, są, ale to wie pan, no, te śledziowe czy tam jakieś inne, wie pan.
Ale tu rekin człowieka nie dziabnie nawet jak jest, bo nie można do morza wchodzić, bo czerwona flaga.
Tak jest. Tak jest, no.
To i tak.
Trzeba tego przestrzegać.
1200 za osobę, Egipt, all inclusive, 4 gwiazdki, palemki, o proszę.
No i pogoda pewna, prawda, pogoda pewna.
No właśnie. No o co chodzi? No to dlaczego Polacy wolą? Bo są badania takie, które pokazują, że Polacy wolą tutaj nad polskie morze.
No bo ja wolę dlatego nad morze, niech tu będzie zimno, niech tu będzie chłodno, niech tu będzie fala, ale wolę przyjechać nad morze. I wolę Polskę, nie wybieram się nigdzie.
No. A dlaczego tak właśnie tu?
Dlaczego? No bo jestem patriotą, kocham Polskę i z krwi i kości.
Mhm. Mhm. No dobrze.
I nic nie opuszczam kraju. I moja rodzina tak samo. Wsiadam w samochód, przyjeżdżam, jadę przez ten piękny kraj. Tu się zatrzymam, tam się zatrzymam, a tam jak barana wsadzą w samochód, pod hotel podwiozą, zawiozą, wszystko jest, wychla się, wyjdzie na plażę, posiedzi i tylko później przyjdzie spuchnięty od gorzały, od tego wszystkiego i tak dalej.
Mhm. Mhm. No tak.
O. I on mówi, że wypoczął.
Mhm.
On wypoczął się, zmęczył, on przyjeżdża, później odpoczywa.
Mhm.
Rozumiesz? Widzisz, tak, tak, no.
Tak to bywa czasem, tak, że to te drinki darmowe to...
To dawaj, aby się, no.
Mm. No.
A tu te jedno powietrze, ta jedna woda, to jest, że jest chłodna, ale hartuje się, odporniejszy jest, zdrowszy jest.
No tak, się tu w tym
<laughs> A no, o to właśnie chodzi. Bo ja parę lat morsuję, to mnie to nie przeszkadza, nie?
No. Tak.
Ale jak takie wodę on wejdzie, raz, drugi, trzeci, on się nie przeziębi. Niech parę 5 minut posiedzi, bo znam zasady. 5 minut wyjdzie, trochę ochłodni i znów, i znów. Na drugi, trzeci dzień nie będzie odczuwał, będzie wchodził, będzie odporniejszy.
Tu jest wszystko, co jest najlepsze. Słońce, wiatr, wypoczynek, restauracje, plażowicze, radośni, fajni ludzie. Nasze polskie morze ma bardzo dużo pozytywnych walorów. I bez względu na pogodę.
Widzi pani, bo ja nawet butów nie zdjąłem, bo zimno trochę i tak dlatego w tych butach.
Faktycznie zupełnie ma inne walory morze. Trzeba było wziąć właśnie klepki.
A jednak.
<laughs>
Ale to zimno w stopy, wie pani, bo to...
No ale czekamy na lepszą pogodę, ma być w końcu, jakby nie było, to jest dopiero początek lata.
Hej wy ludzie, co wy śpicie? Kukurydzy nie widzicie?
A właśnie chyba gorąca kukurydza głównie dzisiaj, co idzie, bo to taka pogoda.
Nie idzie nic.
Nic?
Zimno.
Właśnie. Jak tu żyć w ogóle? No dobra.
Nasze morze piękne. Polacy tutaj, sami Polacy praktycznie.
No tak, a tam za granicą to różnie, nie? Bo to...
No, ale nasze morze jest to jak all inclusive. Bycie tu to jest all inclusive. Przepyszna gorąca kukurydza i orzeszki w karmelu.
Dlaczego Polacy wolą polskie morze, nad polskie morze jechać?
Jod.
Jod.
Tak.
No właśnie, ale a w Egipcie nie ma jodu, czy tam w Turcji, czy...
Ale tam jest 40 stopni, to nie do wytrzymania.
No właśnie, a tu?
A tu jest idealnie.
Dobrze się chodzi, nie jest za gorący, prawda? Bo jak jest za ciepło, to jest gorący piach i się nie da chodzić.
Aha.
A tu jest tak idealnie, można powiedzieć. Oprócz tego, no tylko, że nie można się kąpać za bardzo.
Morze Wszędzie takie same. No może prawie wszędzie. Dlaczego tutaj? <laughs> Dlaczego polskie? No bo jest bliżej po prostu. I mówią po polsku.
Jak dla nas jest, może być i zimno, i ciepło, my jesteśmy zadowoleni.
Tu małżonka na razie ubrana, ale mam nadzieję, że... Ale chłopaki już wchodzili do wody, także ja jestem zwolennikiem naszego kraju, polskich pięknych, kurczę, widoków, także na zachodzie nie jest ładniej.
Przyjeżdżaliśmy z dziećmi, z wnukami, teraz znowu sami, no i nie ma jak nasze morze. To jest taka miłość od lat, od lat.
40 lat przyjeżdżamy.
No i po prostu jak się czuje, to tak jak we filmie. Najlepiej się ogląda filmy, które się zna i najlepiej się przyjeżdża tam, gdzie człowiek się dobrze czuje i też zna, tak? Nic mnie tu nie zaskoczy, wszystko wiem, co jest, jak jest. Niekoniecznie za granicą jest tak super. Właśnie wczoraj też oglądałam na Facebooku, jak zostali tam turyści wprowadzeni, puszczeni w maliny. Widok nie nad morze, tylko na jakie miotły czy coś tam, na podwórze obrzydłe.
Rekiny tam w Egipcie.
O, no właśnie. Dziewczyny w topless. O.
Nie no, to akurat to jest chyba plus, nie minus.
To na plus. Zobacz, to morze, czy nie jest najpiękniejsze na świecie?
No rzeczywiście takie, tylko takie wzburzone, takie wiesz, potęga żywiołu.
Nasze polskie. Zawsze można wejść do wody i zawsze można się bawić świetnie.
No właśnie dzisiaj nie bardzo, bo jest czerwona flaga, wiesz, jakby przez coś.
Ja wiem, dzisiaj nie, ale jakbyś chciał się zamoczyć, to wchodzisz do połowy i wychodzisz, nie? Chwała tym, co chcą Polskę wspomagać. Tylko i wyłącznie.
Dziś się obejdziemy, wszystko nie zrelaksujemy, pamiętaj.
No to piszcie w komentarzach, gdzie wy jedziecie na wakacje, co lepsze, all inclusive gdzieś za granicą, czy wakacje tu nad polskim morzem. No i to tyle na dziś. Widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku komenterów. Na pewno jakiś niezwykle interesujący temat będzie. Jak zwykle Adam Feder, do zobaczenia.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.